No dobra. Cześć moi drodzy, <laughs> witajcie serdecznie. Witajcie ponownie. No niestety, niestety, niestety. Tutaj mi się pokićkało. Nie wiem dlaczego, no zepsuł się, znaczy zepsuł, no włączył się Streamlabs, tak? A niestety troszeczkę okazuje się, że jak się Streamlabs wyłączył, no to w sumie to Streamlabs się wyłączył, więc wszystko wywaliło, co? A jest trochę, trochę, trochę irytujące. Jest trochę irytujące. No ale cóż mądrego możemy powiedzieć. Zaraz tu będę oczywiście patrzył na poprzedni czat, bo wiem, że pisaliście, żebym zachował. Ja zachowałem go sobie, nie wyłączyłem go jeszcze. Natomiast no chciałem też, żebyśmy właśnie, natomiast czekam, żeby na niego odpowiedzieć. To czekam też po to, żebyście zdążyli wejść ponownie, co? <laughs> Czekam, żebyście zdążyli wejść ponownie, no bo nie ma sensu, żebym odpowiadał panu Siemano, jeżeli nie spadnie na ten kolejny live. No niestety, szkoda, bo tak się zdarzyło, no bo przez to <laughs> będziemy mieli w sumie przez to dwa krótkie live'y, tak? Jeden krótki, niepełny z Ligi Mistrzów, jeden krótki z grania. No ale cóż, no trudno. Pan Fio mówi, mecz Barca kontra PSG 6-1 oglądałeś wtedy, jak pamiętasz ten mecz, nigdy go nie zapomnę. Oglądałem, tak? No chodzi ci o ten, wiesz, remontadę, tak? Znaczy nie, tfu. No tak, co Neymar powiedział potem, tak? Że to był jego najlepszy mecz w życiu. Oglądałem, no patrzyłem, też nie mogłem uwierzyć, no. <laughs> Czy nigdy go nie zapomnę? No jest to jeden z tych meczów, które pamiętamy przez lata, tak? No są takie wydarzenia. Jak go wspominasz, no wiesz, no ja rzadko mam takie wyraźne wspomnienia z takich wydarzeń. To nie jest tak, że ja sobie jestem w stanie odtworzyć ten przebieg dokładnie. Ja nie zapamiętuję za bardzo takich rzeczy. Oglądałem, bawiłem się, natomiast, żeby to było tak, że ja aż tak, nie wiem, aż tak tym żyję, to też nie, tak, żebyśmy też nie przesadzali. Dobra, włączam, moi drodzy, grę w tle. Mam nadzieję, że tym razem nie wywali nam... Nadzieję, że tym razem nam nie wywali Eurotrucka podczas włączenia. Było to trochę smutne, gdyby się tutaj Eurotruck miał zbugować. Ale no dobra, zobaczmy co tu się jeszcze wydarzy. Oby nie było takich kłopotów. Natomiast jak widzieliście ostatnio, coś tam Eurotruck sobie lubi zmontować. A niestety, komputery to są takie rzeczy, które lubią się czasem trochę schrzanić. Dobra, włącza się. Włącza się oczywiście ten.
Rzeko przyciszę, bo chyba trochę za głośno. Też mi powiedzcie, jaka wersja jest dobra. Czy powinno być głośniej, czy powinno być... Czy powinno być ten...